Ograniczenie prędkości na niemieckich autostradach. Ważne zmiany dla kierowców. Ograniczenie prędkości na niemieckich autostradach staje się bardziej prawdopodobne w wyniku przełomowego wyroku Sądu Administracyjnego w Berlinie-Brandenburgii. Niemiecka Federacja Ochrony Środowiska i Przyrody złożyła pozew, argumentując, że dotychczasowe działania rządu w dziedzinie ochrony klimatu są niewystarczające. Sąd uznał, że istniejące środki nie spełniają wymagań ustawy o ochronie klimatu, stawiając rząd przed koniecznością przyspieszenia działań. Dyrektor zarządzająca Niemiecką Federacją Ochrony Środowiska i Przyrody podkreśla, że potrzebne są konkretne, natychmiastowe programy, zwłaszcza w sektorach budynków i transportu, aby skutecznie osiągnąć cele klimatyczne. Sąd, akceptując argumentację, określił wymagania dotyczące programów zgodnie z ustawą o ochronie klimatu. Przedstawiciele Federacji Ochrony oczekują teraz od rządu niemieckiego szybkich i bardziej ambitnych działań w zakresie polityki klimatycznej, takich jak natychmiastowe ograniczenia prędkości, zniesienie przywileju samochodów służbowych, zakończenie ulg podatkowych dla oleju napędowego i parafiny oraz jasne wymagania dotyczące modernizacji energetycznej budynków.
Interesują Cię newsy z Niemiec, a także informacje dotyczące życia i pracy za granicą? Subskrybuj kanał Polski Obserwator w serwisie YouTube, na którym znajdziesz najciekawsze i najważniejsze informacje z Niemiec i innych krajów europejskich.